Okres Świąt Bożego Narodzenia to niezwykły czas także dla amerykańskiej Polonii. Czas dzielenia się dobrem. W dzisiejszym przystanku Ameryka pojawiamy się w ośrodku leczenia uzależnień Anawim, który działa w Chicago. Opowieść o tym niezwykłym miejscu przed nami.
Niezwykłe to miejsce, bo niezwykli tutaj są ludzie, nasi rodacy. Niesamowicie wrażliwi, którzy się z różnych przyczyn pogubili na tej ziemi.
Osoby tutaj przyjeżdżające często właśnie przyjeżdżają tak jakby za chlebem, że chcą znaleźć sobie pracę, chcą zarobić pieniądze i poprawić swój byt, który często miały w Polsce. Przyjeżdżają też ze swoimi marzeniami i często jest tak, że zderzenie z tą rzeczywistością na emigracji, z trudami emigracji, na przykład z brakiem zdolności do nauki języka czy znalezieniem pracy, właśnie powoduje, że osoby często się załamują i gdzieś znajdują sobie pomoc, żeby odejść od tych wszystkich problemów w alkoholu czy w narkotykach.
Ośrodek Anawim pozostaje pod opieką Polskiej Misji Duszpasterskiej Księży Chrystusowców.
Od ponad 40 lat zgromadzenie nasze księży Chrystusowców objęło duszpasterską opieką ten kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. Szczególny budynek, szczególni ludzie, którzy tu się znajdują, którzy tworzą taką swoistą wspólnotę, za którą Polska Misja Duszpasterska jest odpowiedzialna.
Naszym charyzmatem jest szczególnie praca wśród Polonii. Ten dom też powstał dzięki dużemu wkładowi pani Teresy Mirabelli, która tutaj pracowała, ale też dzięki ojcu Błażejowi Karasiowi. Wpadli na pomysł, żeby założyć taki dom, ponieważ widzieli, że dużo osób zmaga się z bezdomnością, ale także ze swoim uzależnieniem.
Pani Teresa's background was as a psychiatric nurse. There were quite a few people that were residents here that really had never would have a chance of changing their lives. And that was really part of the initial mission, to help a person recover, get better, move on, perhaps reunite with their families, become a productive member of society.
Mózg Anawimu, Tomasz, który zajmuje się tutaj codziennością waszej placówki.
A w tym momencie mamy 18 mieszkańców. W dawniejszych czasach było tutaj nas więcej. Było około 35 osób do 40 osób. Chciałbym pokazać Wam cały nasz budynek, jak wygląda nasza kaplica, później inne miejsca, w których spotykamy się, w których płynie całe życie Anawim. Oprócz cotygodniowych mszy, każda osoba może przyjść tutaj w każdym momencie dnia czy nocy, jeśli potrzebuje indywidualnie porozmawiać, potrzebuje indywidualnej rozmowy z Panem Bogiem. Kaplica jest otwarta. To jest główny pokój naszego domu. Codziennie rano odbywają się tu terapie grupowe. Jak w każdym domu przygotowujemy tutaj posiłki, to jest nasza kuchnia. Mamy własnych kucharzy, za posiłki jesteśmy odpowiedzialni sami. To jest pokój ćwiczeń i rekreacji z piękną panoramą miasta Chicago.
Osoby trafiające do Anawimu otrzymują tutaj szeroką pomoc.
Szukają też jakiegoś domu, gdzie mogłyby zamieszkać, ponieważ już tak często jest, że straciły wszystko, straciły dom, straciły pracę, często straciły rodzinę ze względu właśnie na nadużywanie alkoholu i dlatego proszą nas o pomoc. Jeżeli osoba przychodzi do nas, to żeby podjąć terapię, trzeba być trzeźwym. Dużo pomaga ta chęć zmiany swojego życia i chęć zmiany tego uzależnienia, żeby właśnie w jakiś normalny sposób funkcjonować. Często właśnie dzwonią do nas rodziny osób uzależnionych, bo to jest tak jakby pierwszy moment, w którym ktoś zauważa w domu, że jest coś nie tak. Często właśnie osoby zmagają się wiele lat ze swoim uzależnieniem, ponieważ właśnie brakuje tego jednego czynnika, tego słuchania drugiej strony. Mamy zajęcia, tak zwaną terapię czy spotkania, która jest przynajmniej raz dziennie. Są też właśnie terapie indywidualne. Skończyłam taką szkołę terapii uzależnień, dzięki temu mogłam tutaj pracować. Razem ze mną współpracują też inni terapeuci z Chicago, osoby również świeckie.
We give them a roof over their head, 3 meals a day, private rooms. They each have their own private room, but regardless of whether they're employed or not, and we strongly recommend employment, but not from the initial, let's say, 30 days. We like them to first really concentrate on why they're here and getting better, and before they would be asked to get a job. But having a job is part of leading a productive life. Most of them, you can't even believe, but if you go around this facility, they're such talented craftsmen and tradesmen. Everybody has a duty on a weekly basis, rotating basis. In the kitchen, now we have our dedicated cooks, but the cleanup crews. During the COVID pandemic, we had one case of COVID out of 35 residents because this place is so clean.
Dzwonek na obiad. Na każdą porę, na śniadanie, na lunch i na obiady mamy dzwonki, który przypomina mieszkańcom, że trzeba zejść do kuchni i coś w domu się dzieje.
W naszym domu jest regulamin, który pozwala tym osobom tak jakby wejść właśnie w pewien rytm, ponieważ często właśnie osoby uzależnione są tak jakby poza regulaminem swojego życia. Dzień myli się z nocą i różne zaniedbywanie swoich obowiązków, zaniedbywanie swojej pracy. Nie mają tego regulaminu wewnętrznego, tego poczucia obowiązku. Jeżeli się zmieniają, wychodzą ze swojego uzależnienia, wracają do swojego życia, wracają do pracy, wracają do relacji z ludźmi, są bardziej szczęśliwi. Nawet jeżeli osoby zmagają się z jakimiś problemami typu finansowymi, czy właśnie jeszcze zmagają się z relacjami, to są już bardziej pełni nadziei i właśnie ta nadzieja na poprawę ich życia pomaga im wyjść z tych trudności wszystkich życiowych.
Part of success stories also not only means people get over their addictions, which is a disease, so it never really goes away, but also part of our goal is in cases where a person is aging out here with no benefits, et cetera, is to reunite them with their families in Poland. If there's not a family, then perhaps there's a facility for people to go to. We don't just take a person, put them on a plane, and hope they land someplace. It doesn't work like that.
Trafiają do nas ludzie z całej Polonii, ale ten wachlarz, jeżeli chodzi o zawody, o różne zdolności, jest naprawdę przeróżny, dlatego że trafiają do nas osoby, tak jakby może mówiąc, z takich prostych zawodów, typu ktoś z budowy czy kobiety sprzątające, ale też osoby, które są wysoko wykształcone. Ktoś po prostu radził sobie trochę lepiej finansowo w życiu, czy w jakiś sposób doszedł do czegoś, a pomimo tego gdzieś tam ten alkohol wszedł w jego życie i niestety nabył takiego uzależnienia, że wszystko zgubił i trafił do nas. Do naszego domu trafiają nie tylko Polacy, ale też osoby, które są słowiańskiego pochodzenia i które rozumieją polski.
Mogę spotykać wybitne tutaj osobowości, którzy sprawowali różne ważne funkcje w swoim życiu, którzy byli wielkimi też artystami wśród Polonii w różnych miejscach świata. Tu się znaleźli z różnych przyczyn. Ważne, że chcą odnaleźć się w życiu właśnie w tym miejscu.
Jesteś związany z tym miejscem już od 6 lat.
Jesteśmy tutaj nie tylko tak biernie, takimi pacjentami w cudzysłowie, ale też aktywnie uczestniczymy w budowie, w remontach tego całego ośrodka. Każdy ma tutaj, każdy z chłopaków ma i kobiet, ma tutaj zawsze coś do dodania, taką swoją cegiełkę. Moja historia, do Ameryki przyjechałem w 97 roku, wszystko się Bardzo dobrze układało. Nie miałem tu rodziny, do dzisiaj jestem tutaj sam. Nie miałem kogoś, kto by mógł mnie pokierować. Pewne rzeczy zaczęły mi się nie układać tak, jak chciałem. Taka codzienność robiła się coraz cięższa do przebrnięcia i to wszystko w pewnym momencie trzeba było oczywiście załagadzać, uśmierzać alkoholem. Ten cały może ból, rozterka, w pewnym sensie poczucie żalu, może nie powinienem wyjeżdżać z Polski. Dotknąłem dna, straciłem wszystko. Odizolowałem się całkowicie od wszystkich, od moich przyjaciół. Jak wpadasz już w ten taki wir, naprawdę taki intensywny, to izolacja jest czymś takim, która po prostu wprowadza cię później już w tą taką uliczkę, z której później już chyba nie ma wyjścia. To był 2018 rok. Ja od tamtego czasu, od października jestem trzeźwy. To nie jest jakiś taki ośrodek rehabilitacyjny, do którego się przychodzi i po 2 czy 3 miesiącach musisz opuścić. Jeżeli jesteś produktywnym członkiem tutaj wspólnoty, możesz sobie powolutku poukładać ten cały swój bałagan i zaplanować ten kolejny jakiś tam twój etap.
Przyszedłem tutaj w 2011, straciłem pracę, wpadłem w alkoholizm, straciłem rodzinę i straciłem dom. Zostałem praktycznie sam na lodzie i nie miałem gdzie pójść. A więcej po prostu jakbym dowiedział się o życiu ludzi, którzy są na ulicy i nie mają gdzie iść. Nie wiedzą, że jest takie miejsce, że jest jeszcze wyjście z tego wszystkiego, że można jeszcze dalej próbować stanąć na nogi. Dało mi to możliwość, że wróciłem do tej wiary i strasznie mi to pomogło, podtrzymywało mnie to bardzo dużo na duchu. Ludzie zaczynają inaczej myśleć, jeżeli widzą mnie, co dużo też mi to pomagało, jeżeli jestem trzeźwy, nie jestem w trakcie cały czas tym, że jestem pijakiem czy alkoholikiem. Jestem normalnym człowiekiem między nimi. Można od siebie jeszcze pokazać tą drugą stronę, jakim się jest naprawdę i ludzie zaczynają się odzywać i dostrzegać to, co bardzo podnosi na duchu. To nie jest tak, że ktoś przestaje pić na 5, 6 lat czy 10 lat i powie, że on już jest zdrowy. Alkoholizm jest to ciężka choroba i po prostu jest trudno z tego wyjść. Nawrócić się to jest jedno, a po prostu przestać pić to jest drugie. Żyć z powrotem między ludźmi to jest całkowicie co innego. Jeszcze zrozumieć ich, a żeby jeszcze mnie rozumieli.
Wychodzę i to nie jest tak, że mi się wszystko tam układa. I jest jakaś taka sytuacja, że może w pewnym momencie już zaczynasz już nie do końca ufać samemu sobie i wiesz, że wracając, prosząc o pomoc ponownie, wiesz, że to cię w jakiś sposób ustabilizuje.
Spędzałeś tu święta?
No nie jedne.
Jaki to okres?
Atmosfera jest bardzo ciepła. Dla niektórych jest to ciężki okres, bo są z dala od rodziny, z dala od Polski.
Jest to w jakiś sposób ten element Kościoła, obecności Kościoła. Ja się spowiedziałem po 20 iluś tam latach pierwszy raz, jak tutaj przyszedłem. I dla nas święta, czy to w Polsce jako mały dzieciak, czy to tutaj już teraz jako dorosła osoba, są bardzo ważne. Czujesz się, jakbyś był w domu.
W tym domu ta łezka jednak jedna i druga poleci z oczu pewnego sentymentu, pewnego wspomnienia dzieciństwa czy tych czasów rodziny swojej, z którą było kiedyś pięknie, dobrze. Tutaj wracają sentymentem do dawnych chwil przeżywania Bożego Narodzenia.
U nas właśnie trzymamy się tradycji, więc przeżywamy święta po polsku. Korzystamy tutaj również z różnych darów polonijnych, darów przewozimy z polskich sklepów i dzięki temu też mamy jedzenie na Wigilię. Jeżeli ktoś przychodzi świeżo, jeszcze nie ma relacji ze swoją rodziną, to zostaje często tutaj w tym domu i spędza święta razem z innymi. Osoby, które czasami są już może trochę dłużej i trochę poprawiły swoje relacje z rodziną, mogą pojechać do domu na święta.
You can't force somebody to believe, you can't force somebody to pray, but you can create the atmosphere where you just go sit in the chapel and just sit and think. It helps everybody. It's soothing for the soul. So religion is a big part of the healing process as well. There is no place like it anywhere else in the country. We witness here the miracle of true change in a person's life.
Zawsze jest w każdym coś dobrego. Nie wszyscy są wpisani od razu na te, jakby to powiedzieć, dno, że już się do niczego nie nadaje. Nikt nie może tak myśleć, bo jest zawsze wyjście. Trzeba tylko po prostu ze swojej strony pokazać tą pokorę.